Wakacje to jest taki czas odpoczynku, zazwyczaj od obowiązków, często też od miejsca, w którym mieszkamy albo pracujemy. Odpoczywamy od naszej pracy, odpoczywamy od tego, co nas wkurza, resetujemy gdzieś tam nasze głowy. I to jest czas takiego ładowania baterii, ucieczki od jakiejś może rutyny, a czasem nawet i duchowej rutyny, bo w taką też popadamy, że mamy jakąś taką duchową rutynę, jesteśmy już z nią po prostu zmęczeni, chcielibyśmy coś ruszyć do przodu i żeby coś poszło do przodu. I potrzebujemy wytchnienia. I to wytchnienie tak naprawdę jest takim bardzo naturalnym pragnieniem. Bardzo naturalnym pragnieniem. Czemu? Bo Bóg nas po prostu tak stworzył. Bóg nas stworzył jako osoby, które pracują, ale mają też czas na odpoczynek, potrzebują tego odpoczynku. I pojawia się pytanie, czy da się odpoczywać, nie odpoczywając od Boga? Czy go można zabrać ze sobą na wakacje? Myślę, że odpowiedź jest bardzo prosta i można powiedzieć śmiało tak, można Boga zabrać na wakacje. Tym bardziej, że koszta nie wzrastają. Nasz budżet nie zostanie zrujnowany kolejną osobą dodatkową, którą trzeba, nie wiem, zapłacić bilet albo wziąć na all inclusive. Bóg w tej kwestii troszczy się o siebie sam i to jest fajne. Ale na wakacje warto jechać z Bogiem, dlatego że wakacje spędzone z Bogiem dają większą satysfakcję. Dają większą satysfakcję niż pojechanie samemu sobie ze sobą i zostawienie Boga na półce u siebie w salonie. Bóg nie jest zamknięty w murach i On przede wszystkim nie bierze urlopu od nas. To nie jest tak, że wyjeżdżamy na urlop i Bóg zostaje w tych czterech ścianach, czy tutaj w miejscu, w którym się spotykamy, ale On jedzie z nami. I nie da się wziąć urlopu od Boga, bo On jedzie z nami. I Bóg jest niezależnie z nami od miejsca, w którym jesteśmy. To jest niesamowite, że Bóg jest z nami niezależnie od miejsca, w którym jesteśmy. Czasami ludziom się wydaje, że Bóg się w pewne miejsca nie zapuszcza, a mimo wszystko Bóg jest z nami, jak bierzemy prysznic, Bóg jest z nami, jak jesteśmy w toalecie. Nam się wydaje czasem, jakby ten Bóg zostawał za drzwiami, ale On jest zawsze i wszędzie z nami i przy nas. Kiedyś pewien Pewien kabaret miał taką fajną scenę. Byli górnikami, mieli akurat pauzę. No i wszyscy wyciągają te swoje sznitki z wusztem, czyli kanapki z kiełbasą i patrzą, a Ahmed też wyciąga. I też ma kanapki z kiełbasą. I tak się tacy zdziwieni pytają się Ahmeta, Ahmed, jak ty to, wieprzowinę jesz? Ahmed mówi, tu Allah nie widzi. I czasem nam ludziom się wydaje, że Boga nie ma w pewnych miejscach, ale jedyny Pan tego świata, jedyny Władca, Pan i Zbawiciel jest wszędzie, nawet tam, gdzie się próbujemy ukryć z tą przysłowiową kanapką. Więc niezależnie, czy jesteśmy na głębokości pod ziemią w pracy, czy na wysokości w górach, Bóg zawsze z nami jest. Na każdej wycieczce i w każdej pracy i zawsze można zjeść kiełbasę. To szczególnie panowie, którzy lubią ogniska, także się nie przejmujcie. I my ludzie czasem tak mamy, że mamy taki tryb wyłączania Boga, że potrafimy się na jakiś czas wylogować. Bóg takiego systemu nie ma, ale my jakoś posiedliśmy, zrobiliśmy sobie taki system, gdzie możemy się wylogować i tego Boga gdzieś zostawić na godzinę, dwie, albo dzień lub dwa, czasami na rok, albo i nawet 5 lat. Ale Bóg się nie wylogowuje. I czy mamy tego świadomość, czy nie, On z nami 24 godziny na dobę. I nie potrzebujemy specjalnego miejsca ani czasu, żeby z Nim po prostu porozmawiać. Żeby po prostu czasem westchnąć do Niego, spędzić z Nim czas. Wiecie, to jest tak czasem jak jesteśmy z żoną razem, ale mamy jakieś obowiązki, to my się nie odcinamy od siebie, jak jesteśmy przy sobie. Czasem ze sobą rozmawiamy, czasem powiemy do siebie kilka słów, ale to jest mimo wszystko czas spędzony razem, dlatego że mamy cały czas świadomość, że ta druga osoba jest obok. I tak samo powinno być z Bogiem. Nie, że się wylogowujemy, ale że zawsze jest czas i miejsce na to, żeby z Nim porozmawiać. I w Jeremiaszu 23 rozdział, 24 werset możemy przeczytać. Czy może się ktoś schować w ukryciu, abym ja go nie widział? Mówi Pan. Czy nie wypełniam nieba i ziemi? Amen. Więc wiecie, poranna kawa na tarasie. Poranna kawa na tarasie, czy spacer po plaży, czy nawet leżakowanie na przysłowiowej działce. Każde miejsce jest wypełnione Bożą obecnością. I nawet jak pojedziemy na wycieczkę do kopalni, do Wieliczki, to Bóg pod ziemią jest. Nawet piekło jest miejscem, gdzie jest Boża obecność. Bóg jest wszędzie.
I trasa czy wieczorne ognisko. Każde miejsce może być miejscem spotkania z Bogiem, miejscem rozmowy. Czasami po prostu siedzenia i słuchania tego, co Bóg do nas mówi, albo po prostu bycia w ciszy. Albo czasem po prostu bycia w ciszy. I nasza podróż z Bogiem trwa tak naprawdę cały czas. Niezależnie od tego, gdzie podróżujemy, gdzie jedziemy. I prawda jest taka, że nawet ludzie, którzy nie wierzą w istnienie Boga, niestety są zmuszeni na Bożą obecność. Pomimo że jej nie widzą, to Bóg jest obecny w ich życiu. Dlatego, że Bóg jest wszędzie. I Bóg jest z każdym. I wiecie, nieraz jest tak, że kiedy jedziemy na wakacje, myślimy sobie, tak, ja na to wszystko zapracowałem tymi dwoma rękami, ciężko harowałem, to jest moja zasługa, to jest urlop, który mi się należy jak psu jedzenie, już tak mówiąc bardzo kolokwialnie, ale jest to tylko i wyłącznie mały wycinek prawdy. Jest w tym prawda, ale nie tylko prawda i nie cała prawda. Prawda jest taka, że jest to tylko malutki kawałek prawdy i to z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że Bóg stworzył wszystko i dzięki Niemu możesz robić cokolwiek i gdziekolwiek i korzystać z tego na wakacjach. Niezależnie, czy jesteśmy nad basenem, czy jesteśmy na działce, czy jesteśmy na rowerze, czy jesteśmy w górach, czy jesteśmy nad morzem, to wszystko stworzył Bóg i tylko dzięki Bożej łasce i dobroci możemy z tego korzystać i wszyscy ludzie na świecie. Tu nie chodzi tylko o chrześcijan i o ludzi wierzących, ale nawet ci, jeżeli ktoś nie wierzy w Boga, nie musi wierzyć, ale i tak korzysta z tego, co Bóg stworzył i co Bóg mu dał. Po drugie, Bóg mówi, że wszystko, co napełnia ziemię, jest Jego. Więc nawet wakacje, które czasem uważamy, że myśmy na nie zarobili i myśmy sobie je, wiecie, to są takie moje, wypracowane i tak dalej, to jest moje i tylko moje. Prawda jest taka, że dzięki Bogu mamy te wakacje. Dzięki Bogu mamy pracę, dzięki Bogu mamy finanse i nie dotyczy się to tylko i wyłącznie chrześcijan. Po trzecie, Bóg mówi, że to On ludziom daje błogosławieństwo. Nie tylko swoim dzieciom. Biblia mówi, że Bóg błogosławi nawet tych, którzy w Niego nie wierzą. Słońce i deszcz są zarówno dla sprawiedliwych i dla niesprawiedliwych. Dla tych, którzy ufają Bogu i dla tych, którzy Boga nie znają. Bóg w danym czasie teraz błogosławi zarówno nas, wierzących, jak i tych, którzy nie wierzą.
I dzięki Jego błogosławieństwu każdy człowiek czy ludzie mają wakacje, mają możliwość wyjazdu gdzieś, korzystania z wycieczek, czy choćby nawet ze sprzętu rekreacyjnego. Bo to Bóg daje pracę, daje zarobki, daje możliwości. Słońce świeci na sprawiedliwego i na niesprawiedliwego, a więc ta podróż trwa cały czas, więc warto tak naprawdę na nią jechać z Bogiem. Jest taki fajny przykład, kiedy uczniowie są w drodze, kiedy są w podróży, Jezus do nich dołącza. Łukasza 24 rozdział 15 werset mówi, a gdy tak rozmawiali i wspólnie się zastanawiali, będąc w drodze, będąc w podróży do Emaus, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. I to jest taki bardzo prosty, symboliczny przykład tego, że kiedy uczniowie byli w drodze, Jezus fizycznie do nich dołączył. Oni rozmawiali o różnych rzeczach, w sumie o tym, co ich trapiło podczas tej podróży. Ale Jezus się do nich dołączył. I dzisiaj, będąc w podróży, czy to wakacyjnej, czy służbowej, czy jakiejkolwiek innej, Jezus nie musi do nas dołączać fizycznie, bo On z nami jest cały czas. On z nami jest cały czas. I nawet na wakacje, czy chcemy, czy nie chcemy, Jezus jedzie z nami. Pytanie, czy znajdziemy dla Niego czas. Czy znajdziemy dla Niego czas? A jak to możemy zrobić? Wielu z nas podróżuje albo samochodem, albo autobusem, albo pociągiem. To może być miejsce rozmowy z Nim. To może być miejsce uwielbienia dla Niego. Kiedy włączysz sobie jakieś worshipy, kiedy włączysz sobie jakieś uwielbienie, możesz, czy to na słuchawkach, czy w samochodzie, możesz po prostu z Nim spędzać czas. Jeśli chodzisz po górach, masz niesamowitą okazję podziwiać widoki i mu dziękować za to. Agnieszka z Bartkiem robią coś, czego ja nie lubię, czyli chodzą po górach. Teraz mniej. Tak. Ale myślę, że jak młody się trochę bardziej oderwie od ziemi i będzie bardziej miał więcej siły, to też będzie po tych górach chodził. A więc kiedy chodzisz po górach, masz niesamowitą możliwość po prostu mu dziękować za to, co on stworzył. Bo prawda jest taka, że kiedy siadasz na górze, kiedy wyjdziesz, usiądziesz i widzisz cały ten bezmiar, całą tą potęgę stworzenia, jest za co dziękować. Jest za co dziękować.
Ale kiedy leżysz na plaży, co już mi jest bardziej bliskie, żona się śmieje, bo ona wie, że ja wytrzymuję maksymalnie 2 godziny na plaży. No półtorej, już nie przesadzajmy. A więc kiedy leżysz na plaży, możesz się wsłuchiwać w szum fal i też Bogu dziękować za to, że jesteś w miejscu, w którym jesteś. Za to, że dał ci możliwość odpoczywania. I dziękować za to, że jest tam z tobą tak naprawdę. Za to, że jest tam z tobą. I na wakacjach warto, i my też się tego uczymy i też innym zalecamy, żeby czasem sobie włączać, znaczy żeby sobie włączyć tryb samolotowy. Odcinasz się od problemów, odcinasz się od pracy, odcinasz się od służby. To nie chodzi teraz, żeby, wiecie, zrezygnować, tylko żeby się odciąć. Czyli zostawiasz to tam, gdzie to było, a ty jesteś teraz na wakacjach i nie myślisz o tym. Warto włączyć sobie na telefonie opcję trybu samolotowego czasem, szczególnie przestać czytać wiadomości z kraju, ze świata, a zwłaszcza z polityki, bo przez 10 dni się nic nie zmieni. Przez 10 dni Polska nie będzie mniej podzielona. Prezydent się też nie zmieni. Wojna chyba też nie wybuchnie. A my po prostu psychicznie odpoczniemy. Psychicznie po prostu odpoczniemy. Warto po prostu włączyć sobie tryb samolotowy. Odciąć się od pracy, od problemów. Tym bardziej, że to problemy po 5 czy po 7 dniach. Część z nich zniknie. Część z nich nagle się okaże, że nie jest aż tak istotna, jak była tydzień temu. A my nagle mamy nowe pomysły, jak je rozwiązać, jak zrobić, żeby było dobrze. Ale nie warto włączać sobie tryb samolotowy z Bogiem. Tryb samolotowy w telefonie to jest taki tryb, gdzie telefon wylogowuje się ze wszystkiego, łącznie ze słuchawkami, z siecią, z internetem, ze wszystkim. Nie ma połączenia z niczym, co jest wokół nas i też z niczym, co jest dalej. I nie warto na taki tryb samolotowy przychodzić z Bogiem. Czasem tak robimy. Przyjeżdżamy na wakacje. Biblia jak leżała w torbie, tak leży do dzisiaj. Albo na półce, albo w walizce. Modlitwa ostatnio była słyszana, jak wyjeżdżaliśmy i modliliśmy się: Panie Boże, to pobłogosław naszą podróż. Modlimy się, żebym dojechał cały, cała, żeby nie było żadnych niespodzianek po drodze i żebyśmy dojechali bezpiecznie. Ale jak już dojeżdżamy na wakacje, to już nie dziękujemy Bogu za to, że dojechaliśmy bezpiecznie, bo już jesteśmy na wakacjach i się włącza tryb samolotowy.
Warto dziękować Bogu za każdy dzień, kiedy jesteś na tarasie, kiedy pijesz kawę, kiedy jesteś w restauracji, kiedy odpoczywasz, kiedy spacerujesz. Warto podziękować Bogu, porozmawiać z Nim, posłuchać chwilę. I warto też na miejscu znaleźć sobie lokalną wspólnotę. Warto na miejscu znaleźć sobie lokalną wspólnotę, bo o ile możemy odpoczywać od służby, odpoczywać od pracy, jesteśmy dalej Bożym ciałem, jesteśmy dalej Kościołem, jesteśmy dalej Bożymi dziećmi i warto znaleźć lokalny kościół i być na nabożeństwie w niedzielę, czy wtedy, kiedy oni mają na przykład w tygodniu. W Jana 15 rozdział, 5 werset możemy przeczytać tak. Ja jestem winoroślą, a wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wyda obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie. Bóg jest źródłem odpoczynku. Możemy odpoczywać sami i to jest okej, ale bez Boga nie wypoczniemy w 100%. Bóg jest źródłem wszystkiego, nawet odpoczynku. Jeżeli masz wypocząć w 100% albo w 110%, to nie możesz odcinać się od źródła odpoczynku, od źródła spokoju. Tylko Jezus daje nam prawdziwe wytchnienie. I w Mateusza 11 rozdział 28 werset możemy przeczytać tak. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Nawet na wakacjach. Bóg daje nam odpoczynek. A więc odpoczynek to jest święta rzecz. W dzisiejszych czasach, gdzie wszystko tak pędzi, gdzie wszystko jest napięte jak struna w gitarze, gdzie nie ma czasu na odpoczynek, nie ma czasu na regenerację, nie ma czasu nawet na relacje często, odpoczynek to jest święta rzecz. Dlaczego? Dlatego, że Bóg od samego początku ustanowił odpoczynek jako coś wyjątkowego, jako coś ważnego. A jeśli Bóg ustanawia jakieś prawo, jeżeli Bóg ustanawia jakąś zasadę, to jest to święta rzecz. To jest coś, co jest niewzruszalne. I kiedy Bóg stwarzał świat, siódmego dnia odpoczął. A przecież Biblia mówi, że On nigdy nie ustaje i On się nie męczy. To od czego Bóg odpoczywał? Ale wiecie, Bóg nie ma rozdwojonej jaźni i On nie ustanawia prawa, nie ustanawia pewnych rzeczy, pewnych zasad, żeby sam ich miał nie przestrzegać. Zauważcie, że wszystko, o czym Bóg powiedział, o czym Bóg mówił, On sam tego przestrzega. Dlatego Bóg odpoczął, żeby nam dać przykład, żeby nam pokazać, że to jest ważna rzecz i że On nas tak zaplanował i zaplanował i tak stworzył nasz świat, że jest 6 dni na pracę, a siódmy jest na odpoczynek.
Co ciekawe, w Izraelu było tak, że przez kilka lat można było siać, można było orać, ale był jeden rok, bodajże siódmy, kiedy pole musiało odpoczywać cały rok. Nie można było na nim siać i nie można było na nim sadzić. Przez 6 lat było obrabiane, było pielęgnowane, było nawożone, ale w siódmym roku leżało i odpoczywało. Jak to jest istotne. A więc to, co Bóg ustanawia, czyli pewne prawa, pewne reguły, pewne prawdy, Bóg sam ich przestrzega. Bo jakież to dziwne by musiało dla nas być, że Bóg nam powiedział, że mamy coś robić, a On sam tego nie robi. To jest żaden przykład dla nas, tak? Ale przykład idzie z góry. I Bóg jest wierny temu, co ustanowił. Więc jedną z tych zasad jest to, że praca i odpoczynek idą ze sobą w parze. Że to jest nierozerwalne ze sobą. Jak ktoś za dużo odpoczywa, to Salomon pisał, że jest leniem. Jak ktoś za dużo pracuje, to się po prostu nabawi chorób. To się przepracuje i jego organizm nie da rady. Księga Rodzaju, 2 rozdział, wersety 2-3. W siódmym dniu Bóg ukończył swoje dzieło, które uczynił i odpoczął siódmego dnia od wszelkiego dzieła swojego, które stworzył. I Bóg błogosławił siódmy dzień. Zobaczcie, Bóg błogosławił dzień odpoczynku. Bóg wypowiadał błogosławieństwo nad dniem, w którym będzie odpoczywał. I poświęcił go, bo w nim odpoczął od wszelkiego swojego dzieła, które Bóg stworzył i uczynił. Odpoczynek jest święty, święta rzecz. Święta rzecz odpocząć. I odpoczynek jest święty. Możesz odpoczywać, ale możesz się w tym czasie też spotykać z Bogiem. Rozmawiać z Nim. I wtedy to jest odpoczynek, który jest zaplanowany mądrze, świadomie i daje nam 110%. A więc jak zabrać Boga na wakacje? Kilka praktycznych wskazówek, napisałem sobie ich 5. Przede wszystkim to weź ze sobą Biblię, nawet tą cyfrową. Kilka minut rano, kilkanaście, pół godziny z psalmem, z Ewangelią. Może całkowicie zmienić dzień. Może całkowicie zmienić dzień. Kiedy byliśmy na wakacjach, siedzieliśmy rano na leżakach i czasem czytaliśmy papierową, czasem elektroniczną. Nie zawsze było takiej super regularnie, ale było. Czasem było tak, że jak się do tego zabieraliśmy, to nagle te nasze kochane dzieci wylęgały na taras i trzeba było się nimi zająć, ale warto to robić. Warto to robić, nawet jeżeli to jest aplikacja, bo to jest dobry czas.
Druga rzecz. Dziękuj Bogu codziennie za coś. Kiedy jesteś na urlopie, nie musisz narzekać na swoją pracę, nie musisz narzekać, że znowu jest poniedziałek, jak to Polacy, tylko możesz dziękować Bogu za to, że jest poniedziałek. Ogólnie powinniśmy tak robić, ale dziękuj Bogu codziennie za coś, za wspólne śniadanie z rodziną, za spacer, za wyjście. A jeżeli nie masz rodziny, jesteś sam, to dziękuj Bogu za to, że masz trochę spokoju. Naprawdę. Ci, którzy nie mają rodzin, nie mają dzieci albo są sami, narzekają, że nie mają rodzin i nie mają dzieci, a ci, którzy mają rodziny, mają dzieci, czasem chcieliby mieć po prostu trochę tego spokoju albo zamienić się na 2-3 godziny, czasem może nawet i na cały dzień albo dwa z tymi, którzy ten spokój mają. Więc warto dziękować Bogu za wszystko, za każdą możliwość. Trzecia rzecz. Dziel się tym, który mieszka w tobie. Dziel się Ewangelią. Nie musisz tego nawet robić w formalny sposób. Możesz to robić w każdym aspekcie. To może być twoje świadectwo, które opowiadasz osobom, z którymi przyjechałeś albo które poznałeś. Jak nie znasz języka, nie przejmuj się. Polacy docierają wszędzie. Polacy są wszędzie. Znajdziesz ich, nie ma znaczenia, czy w górach, czy nad morzem, czy w Polsce, czy na drugim końcu świata. Polacy są wszędzie. Wcześniej czy później na kogoś trafisz. Ale możesz też modlić się o ludzi, których mijasz, błogosławić ich życie. A możesz się do kogoś uśmiechnąć, kogoś przepuścić w drzwiach, a możesz komuś po prostu powiedzieć: miej błogosławiony dzień. Czwarta rzecz. Zaplanuj swoją ciszę. Zaplanuj swoją ciszę przed Bogiem. Wyłącz telefon. Tylko Ty i Jezus. Tylko Ty i Duch Święty. Tylko Ty i Ojciec. Tylko Ty i Bóg. To jest Twój czas z Nim. I piąte, weź jakąś dobrą chrześcijańską książkę ze sobą. Weź jakąś dobrą chrześcijańską książkę ze sobą, która cię może inspirować, która cię może zainspiruje do czegoś, która może trochę poszerzy horyzonty w twoim życiu, pokaże pewne rzeczy z innej strony, która cię będzie budować, która będzie pokazywać może jakąś inną perspektywę chodzenia z Bogiem. A więc jak widzicie, wakacje nie muszą być czasem duchowego rozprężenia. Jak wyjeżdżam na wakacje, to zostawiam wszystko, łącznie z Bogiem. To nie musi być czas, kiedy Bóg też idzie na półkę. Warto, aby wakacje, odpoczynek były takim odświeżeniem, ale także duchowym odświeżeniem.
Bóg od nas wiele nie oczekuje. Bóg oczekuje, albo bardziej bym powiedział, że Bóg czeka na twoją bliskość z Nim, na twoją relację z Nim, na twoją intymność z Nim. I uwierz mi, że kiedy to będzie miało miejsce na wakacjach, w momencie, kiedy odpoczywasz, będziesz naprawdę wypoczęty, a twój odpoczynek będzie pełny. Będzie naprawdę pełny. I wrócisz naprawdę zregenerowany czy zregenerowana, wypoczęta. Twoje baterie, zarówno życiowe, jak i duchowe, będą naładowane. Bo na wakacjach nie chodzi o to, aby odpocząć od Boga, ale aby odpoczywać z Bogiem. Amen.